Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry ARK Survival Evolved. Kontynuujemy naszą przygodę na mapie Extinction, na najnowszym DLC do Arka. Będzie to kolejny fragment ze streamów. Streamy odbywają się zawsze na Twitchu, streamy odbywają się codziennie i żeby żadnego nie przegapić, wejdźcie na Twitcha, zostawcie tam followka, żeby dostawać powiadomienia. Dołączcie również do Discorda, tam zawsze przed streamem jest informacja o tym, że stream już się zaczyna i linki zarówno do Twitcha, jak i do Discorda znajdziecie w opisie. Pamiętajcie pod tym filmem zostawić łapkę w górę, skomentujcie, zostawcie po sobie po prostu jakąś aktywność, żeby ten film mógł dotrzeć do większej ilości widzów. Natomiast nowe osoby zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał, szczególnie jeżeli lubicie ARK Survival Evolved, bo odcinków z tej gry na kanale będzie dużo, dużo więcej, a już w tym momencie, jeżeli ktoś się nudzi, to ma do oglądania tutaj nawet ponad 500 odcinków z tej gry. Będę starał się przedstawić wam wszystkie rzeczy, które są w grze, również z serwerów PvP. Także zapraszam również do oglądania tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie wam się również podobał. 65, 15, 5. 135, dziękuję. Dobra. Jak tu by ciebie oswoić, panie Velonozaurze? I czy tu nie ma Rock Drake'ów? Znaczy tych elementali. To mijałem jednego. To.
Krzaku, żyjesz jeszcze?
Żyję. A co?
Wiesz, gdzie jest miodek? Czy nie wiesz, gdzie jest miodek?
Nie wiem, czy on nie będzie do mnie strzelał, bo go najlepiej się oswaja kecalem po prostu.
Miodek?
Miodek.
No. Powiem ci tak, jak masz odpaloną lupę, nie?
No, to pokazuje miodek.
Miodek na ścianie jest na czerwono. Ale możemy lecieć Argentivą, to ja mogę zbierać z Argentiwy.
Serio? To dawaj, dawaj, prowadź.
Dużo torpora nie ma.
A to ja mam kierować?
To kto pilot?
Patrz, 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 co zostawiłem. Widzisz to? To tutaj, pa. Tu, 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 tu.
Kto?
Tutaj, tu, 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 tu.
No.
Ten zbiera fertilizer. Ta zbiera warzywa i owoce. Ta opiekuje się moimi dinkami.
Ty, to co możemy wykluwać tego, czy nie?
Jeszcze nie, bo nie wiem, czy na nie działa. Bo powinna tak działać, że 1% to jest jeden imprint. Wiesz, Bo na dingach musisz mieć imprint, żeby na przykład lepsze było, nie? Jak ten, co claimuje, ten ma imprint.
Dobra, zmienię na dzisiaj, bo dzisiaj już mi się nie chce myśleć.
Czyli po prostu na tej zasadzie, że ty go przygarniesz tak jakby półka, tak jakby...
O, głupi jest, zobaczcie, teraz strzela w kamień. Nie, nie szukaj lepszego dojścia do mnie.
Wiesz, jak się claimuje dinki, nie?
Nie.
No klikasz E i pisze claim.
A, pogłaszcz.
Claim, czyli weź sobie, przygarnij.
Dobra, mniejsza z tym.
To
A, no, że można przygarnąć, no.
ten kto przygarnie, to będzie miał na tym dziecku imprint, nie?
Kurde, tak nie wchodzi w ten.
I jak imprint będzie tam 100% wynosił, to będzie miał większy damage, więcej HP podejrzę i większą staminę.
Po lewej jest gdzieś. Masz włączoną lupę?
Widzę, widzę.
Lol, nawet mam kolec w siebie wbity, ale nie dostałem damage'a.
Bierzesz miodek? Tak obracaj kamerą na boki. Tak wiesz, bo kilka możesz wziąć miodków na raz.
Nie trafiłem.
Tak, tylko że...
Spadochron! Ha!
Nie mam.
Przeżyłeś?
Żyję. Żyję. Średnio się zbiera z tej Argentiwy. Ty też spadłeś?
Kurde.
No.
Jakaś dobra akcja, słyszę.
No, Marcin mówił wziąć spadochron.
No właśnie, i czemu nie macie?
Ja mam.
Ja na hardkorze.
Ile masz?
Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem.
Nie wiem, czy w ogóle mam. Nie mam nic. Ty.
O nie, torni.
Masz miodek chyba, nie?
Nie mam, bo mnie Argentiva... Ty, zostawiłeś mnie. Chcę mówić.
Ale to jak? Co nie zebrałeś?
Nie zebrałem, bo mi się Argentiva klikała.
Aha.
Już ma mało, już ma mało. Kurde, nie wbiłem.
Niżej.
Daj ci zejdę niżej. Czekaj.
On jest cały czas w wieża mode, <laughs> czy też turret mode.
Dzięki.
I dzięki temu nie ucieka szybko.
Spoko, lecę po ciebie.
A, to łatwo.
Może na terce będzie łatwiej, wiesz? Tak myślę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tylko ty mnie teraz... Siema, abrakanie, abrakadanie.
Tylko szkoda, że ja nie mam...
Jeśli mi się coś ścina.
Kurczę. Chce ktoś szybciutko mi żeberko podrzucić?
Magia świąt. Nie. <laughs> Zajmujemy się miodkiem. O fuck, o fuck. Aha. Staminka.
Na razie, abra.
Ale tu szklarnię u góry można byłoby ogarnąć.
Ja S plus używam tylko... O kurde, won stąd, won stąd, won stąd.
Moglibyśmy. Dobra, zanieś Rizzerowi tą baraninkę, a ja ogarnę szklarnię.
Tylko te przenoszenie przedmiotów po prostu jest. Ten Torni też niezły ma level.
Ile baraniny?
No weź tam, tam jest 1000, to weź mi 20.
37.
Nie dostał na szczęście damage'a.
Tu polecieć są.
Teoretycznie na 4 powinien się oswoić.
Ty, tylko moje ciało tam zgarnij.
A, zaraz.
Odpal mapę, to zobaczę na streamie.
Już odpalam. O, na samym dole, 90 na 65 mniej więcej. Sorry, ale też tutaj nie widziałem żadnej owcy po prostu, a przejechałem całą mapę, przeleciałem.
Dobra. Od tego wszyscy jesteśmy.
Mhm.
No, Torni, nie wiem, czy Torni to dobry dino, chyba na PvP nie jest używany za bardzo. Chrapacz chmur. Staminy ma nawet sporo. Życia nie wiem, czy to dobrze na takim levelu. Jeszcze z lupy go przejedziemy, zobaczymy. Pokazuję levele, jakie ma. 19 w staminę, 16 w tlen, 19 w jedzenie, 25 w udźwig.
No, wkurzająca jest ta muzyka na...
A co też masz?
No, tylko wleciałem.
To ten gość mnie oszukał w takim razie. <laughs> Lol.
A co ci napisał, że co?
Nie, ja nie mam żadnej muzyki. Nic nie słyszę. A nie robicie przypadkiem bossa? Nie, nie. <laughs>
No, żeby nie wzbudzać podejrzeń.
Jeszcze bym zrobił tą 90, gdyby nie to, że się boję, że ten dostanie jakiś damage. Zostaw go.
A no ze snajperki, rzeczywiście, można.
Widzisz gdzieś mnie?
Chyba nie. Widzę, widzę, jesteś dobrze, lecisz.
Dobra, widzę.
Uważaj, żebyś sową nie zadał damage'u, jak pikujesz.
Masz, rzuciłem żeberka już.
Dobra, ja nie zebrałem twojego lutu, a już muszę spadać.
Prima od razu możesz wziąć sobie.
Prima mam, dzięki, dzięki bardzo.
Co? Dobra. Tyle?
Ta, na luzie.
Dobra, odmeldowuję się.
Dzięki, na razie. Przydałoby się, no, będziemy robić... O, już prawie. Przydałoby się, będziemy robić więcej kapsuł, to będą te rzeczy. No, na razie dzisiaj zrobiliśmy pierwsze kapsuły, dwie chyba, tak?
O, wyleciałem, skończyła się muzyka.
No, no. Trafiłem? Headshot. Mhm, nieźle. Jebane. O nie, tamten też strzela. XD. O, o.
Jutro zagrodę u góry trzeba będzie robić.
Velonasaur już jest.
I bobra oswoić.
Mocno mnie nie biją, więc mogę tak tankować. Tego zaraz zabijemy.
O, Steam to wyrzuciło?
Do spania. A ty gdzie się wybierasz, kolego?
Oj, nie ten karabin. Hello, my friend. Zaraz się zobaczymy, jakie masz tutaj statystyki.
Jaki fajny kolor był.
Biały?
No.
Piątka. Zobaczcie, ten ma podobne statystyki na 90 levelu. Chociaż melee damage ma chyba niż. No powiem wam, że on taki jest średni chyba. Ma bardzo dużo fooda. I w tlen. <laughs> Kurwa, ile? 28 leveli ma w tlen dane i fooda ma 27. Słaby ten velo. Jeżeli chodzi o staty. No ale można go będzie podbić. No nic, to czekamy na tego kolegę. Bo ten już żre te żeberki. Na żeberkach to naprawdę nieźle jest. No taki biały fajny rzeczywiście. 37 w kapa, wódź, <laughs> no. Kiepsko, kiepsko. Możliwe, że ten będzie lepszy tak naprawdę. Ten ma 11 jak na razie w kapa. Zobaczymy później. Co jest? Ty! Immortal. What? Za daleko byłem? Przez te pterasy przylatuję.
Teraz będziemy... Cyk, cyk. Zobaczymy go teraz 7. 7 to jest tak. 32 w stamina levele.
Może chcą działko porobił dawno wczoraj.
O, 19 tylko w tlen. 20 tylko w jedzenie. No, także on jest... Ma chyba takie same statystyki jak i ten. Nie, no nawet ten ma mniej staminy, zobaczcie. Damage 296. No ten ma dobry damage nawet. Bierzemy. Czekajcie, musimy zrobić tak. Strzelam przez barierę, ale co ma bariera? Ma coś? Na razie Steamek się ma. Dzięki. Kurwa Maciek. No i dupa i chyba nie będę mógł go schować. A nie, będę mógł. Jak się chowa drugiego w tego samego Pokeballa? Te pokebale są normalnie w grze. Nie, no właśnie chyba 4 można. Chyba że to do jakiegoś innego można 4. Nie da się dwóch? Ja coś widziałem, że 4, ale możliwe, że o coś innego widziałem. O, szkoda, że ci nie powiedziałem, żebyś wziął Pokeballa. Bo tylko jednego niestety mogłem wziąć. No to on tutaj będzie sobie siedział, kiedyś przylecimy po niego.
Chyba że chcesz, żebym ci teraz wziął.
Nie, nie, nie. Chyba że chcesz się pobawić nim. Ja wracam.
Nie chce mi się.
Spoko. Kiedyś tam po niego się wróci. Wezmę go, ustawię na neutral.
A duży level?
No nie, po oswojeniu 140.
Nie.